Urzekło mnie w nim to, że od początku we mnie wierzył. Od początku stawiał na mój rozwój, na to, żebym robiła krok w przód, a nie krok w tył. I tego mi zawsze brakowało i przy nim to znalazłam.
Marta jest empatyczna, jest mega empatyczna, jest osobą, która według mnie nie dałaby zrobić krzywdy innemu człowiekowi. Jest bardzo pomocna, jest szczera, jest po prostu dobrą osobą, taką naprawdę dobrą osobą.
Ja, Marta, biorę ciebie, Szymonie, za męża.
Ja, Szymon, biorę ciebie, Marto, za żonę i ślubuję ci wierność
miłość, i uczciwość małżeńską
oraz że cię nie opuszczę aż do śmierci.
Pierwsza randka, strasznie byłem zestresowany. Randka była w restauracji, która wtedy była taką, przynajmniej w moim mniemaniu, topową restauracją, w której robiłem rezerwację, po czym jak wyszliśmy, okazało się, że jesteśmy sami na całej sali, a później poszliśmy na jakąś stadninę koni, gdzie nikogo nie było i po prostu się tam włamaliśmy. Także pierwsza randka była w moim mniemaniu udana.
Nie śpimy, jedziemy!
Co mnie ujęło najbardziej, to to, że po prostu są autentyczni w tym, że się kochają. Nie ma usztywnienia dziwnego, jakiejś sztuczności i żeby właśnie całe życie byli tacy autentyczni.
No i proszę, mówiłem, że ten dzień nadejdzie. Pięknie wyglądasz, skarbie. Dziadek dumny jak nigdy.
Marta, bardzo cię kocham i bardzo się cieszę, że spędzę z tobą resztę życia.
Tak sobie właśnie wyobrażałam ten dzień i jestem szczęśliwa, że był u mojego boku.